Tego. Smolasty i Sylwia Grzeszczak, Połowa mnie.
Mastercard Music? O kurwa.
Mastercard Music to sponsorowane.
Ciekawe, czy zna
To mi kupują wyświetlenia.
Let's see.
legendarnego Zejupok HMMM.
Miałem dziś sen, nie było ciebie, za to był ślub, było wesele z jedną z tych pań, co ledwo imię znam.
Multi i Oki, słyszeliście nowego XJ?
Miałem też sen z tobą na czele, czuliśmy głód, wpatrzeni w siebie. Za kilka lat, 8 czy 7, spotkamy się, a co będzie nie wiem. Nigdy nie miałem tak i nigdy nie będę miał, że wpadamy w szał, a sekundę później splecione więzy ciał. I choć chcę cofnąć czas, oboje wiemy nie ma jak.
To jest AI.
I choć byliśmy blisko
To jest AI?
No a nie no, ona ma takie rysy twarzy jak te kurwa wszystkie stokowe reklamy. Czy nie?
A co jak ona jest prawdziwa i będzie jej przykro?
Przepraszam. Nie, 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 nie. To może być... Bo to może być...
Ta, tak. Nie, to nie są masz mordek AI.
Oni zrobili kurwa skan po prostu pewnie i później po prostu wiesz...
<laughs> Tak, skan zrobili 3D i tego.
Animacja.
i choć byliśmy blisko końca, znowu wracamy na start.
Nie wiesz co, to chyba nie było AI, to taka chata
Połowę mnie, teraz chodź i
Taka chata rozjebana, kurwa, chujowa, jak za AI wygląda, no.
<laughs>
jakoś mocniej.
No taki kurwa numer, no.
Dobra, fajny, no, jedziemy.
No taki ten, taki radiowy.
Tu ludzie, co to znaczy?
To, żebyśmy wyłączyli.
No. No i let's go.
Czyli wyłączać.
No jak chcesz, to słuchaj, no. Słucham.
Ja chociaż do refrenu, w sensie chociaż do połowy.
Dobra, to jest refren.
A. <laughs> To możesz pohejtować trochę, że jest jaka chujowa chata, jak można w takiej ruderze mieszkać. Lody. Okej. To fajne, fajne, ale my dzisiaj potrzebujemy energii.